Siemanko, Kopara z tej strony. Idę sobie właśnie na Gronik, do Gronika. Na Gronik chyba. Z mojego noclegu mam tam mniej więcej trzy kilometry, więc idę sobie pieszo. I stamtąd rozpocznę dzisiejszą wędrówkę na Giewont, gdzie dzisiaj został otwarty na nowo szlak po remoncie. Także miałem na dzisiaj w planach jaskinię w Dolinie Kościeliskiej, ale z racji tego, że otworzyli ten szlak, no to zadałem pytanie na moim Instagramie, gdzie iść. Lud przemówił. No i idę na Giewont, który jest o tam. Ale właśnie go drzewa zasłoniły. <laughs> Także zaraz, zaraz niech tu się tylko wyłoni i go pokażę. Co do mojej dzisiejszej kondycji, to jest taka dość średnia, bym powiedział, ale to zaraz dokończę. O, tam jak idzie ten palec. Dokładnie tam idę. No, moja dzisiejsza kondycja jest dość średnia, bolą mnie oba achillesy. Wczoraj miałem dzień odpoczynku, który bardzo mi był potrzebny. E, nie pojechałem ani na Słowację, ani e, nie byłem też w Dolinie Kościeliskiej sobie odpocząć, tylko poszedłem na sauny. Trochę sobie poleżałem też w zimnej wodzie, także mięśnie dostały trochę odpoczynku. No ale achillesy bolą mnie oba. Trochę już jest lepiej im jak się rozgrzewam, to jest coraz lepiej, także mam nadzieję, że ten ból trochę odpuści. No ale na przystankach może być ciężko. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Na sam Giewont to nie jest tak daleko. Jak patrzyłem, to jestem w stanie to chyba nawet w cztery godzinki zrobić razem z dojściem stąd. Także nie ma problemu. Zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Jestem teraz na szlaku niebiesko-zielonym do Doliny Małej Łąki. No, szlak jest bardzo prosty, nic tu się nie dzieje. Idzie sobie taka dróżka wzdłuż potoku. O. No trochę się boję o, o moje achillesy, bo z każdym krokiem jest coraz, może nie coraz gorzej, ale z każdym krokiem po prostu jest eksplozja bólu.
No a ścięgna Achillesa są na tyle mało unerwioną i słabo ukrwioną tkanką, że ich leczenie, leczenie zapalenia ścięgna Achillesa może trwać nawet pół roku, więc trochę się o to boję. No ale nic, zobaczymy, najwyżej zrezygnuję. Nie ma co pękać. O dziwo nikogo jeszcze nie spotkałem na szlaku. A na budce z kasą była jeszcze kartka, że szlak z Wyżniej Przełęczy Kondrackiej na Giewont jest zamknięty do zwołania. No niby dzisiaj ma być otwarty, także zobaczymy. Uff. Ale no skoro taka była informacja, że będzie otwarty, to powinien być otwarty. Dotarłem na Wielką Polanę Małołącką. Cały czas nikogo nie ma, jest cudowna cisza. Jest po prostu wspaniale. E, tak wygląda tutaj. Idealne miejsce na odpoczynek. I stąd prowadzi kilka szlaków. Ja idę tymi schodkami do góry na Przełęcz Grzybową, czy jakoś tak. Dotarłem do przełęczy w Grzybowcu i mamy tu już znak bezpośrednio na Giewont. I tam właśnie będę się kierował. Moja dzisiejsza trasa nie jest jak dotąd zbyt urokliwa i nie za bardzo jest co nagrywać. No ale teraz na przykład przede mną taka wspinaczka. Jest tu dosyć stromo. No to idę. Mój cel jest dokładnie tam, gdzie świeci słońce. W dalszym ciągu nie spotkałem nikogo na szlaku, co tylko utwierdza mnie w przekonaniu, że najprawdopodobniej wybrałem najgorszą możliwą opcję. Ale też zasiewa takie ziarenko niepewności, że ten szlak na pewno jest już otwarty. W każdym razie, no szlak nie ma za bardzo widoków, a jest na nim dużo takich dość mocnych podejść, jak na przykład tu. O, no nic, idę. No dalsza część szlaku jednak nadrabia widokowo. Cały czas słychać te jelenie. A jestem ciekaw, kto wygrałby starcie? Niedźwiedź kontra jeleń? Napiszcie w komentarzu. A wygląda to tak. Ja pierdolę. Uciąłbym ręce. Co za kurwa bez mózgi. Jest i on. No dobra. Nadrabia to te wcześniejsze braki. A przede mną wspinaczka. Dotarłem na Wyżnią Przełęcz Kondracką. Za mną jest mój cel. O tam.
Ale zostańmy tutaj na chwilę popodziwiać widoki, biorąc kilka łyków wody, bo jest naprawdę co podziwiać. Jestem naprawdę w szoku. Nie spotkałem na szlaku żadnej osoby. W tej chwili widzę jednego, jedną turystkę prawdopodobnie e, wchodzącą na Giewont. I to jest wszystko. Jestem zachwycony. Jestem po prostu zachwycony. Super. A zobaczcie teraz te widoki. Oczywiście słońce świeci z tamtej strony, więc będzie to prześwietlone. Ale to jest nieważne. Tu mamy świeżutkie łańcuchy. Aż się błyszczą w słoneczku. No idziemy dalej. W ogóle okazuje się, że jestem pierwszą osobą, która wchodzi nowym szlakiem. Znaczy nowym szlakiem, szlakiem po remoncie. Także spoko. Jest to jakiś achievement. Ta dziewczyna, którą spotkałem, to mówiłem, że jest turystką przede mną. Okazało się, że jest yy, dziennikarką z portalu tatrzańskiego. Także jeszcze później jakiś wywiadzik wleci. Moje odczucia z wejścia. Super. Super sprawa. Została trochę z tyłu, bo dokumentuję tutaj, jak to wszystko wygląda. No to Giewont, Wel, śpiący rycerz lub jak to mówią górale, święta góra ceprów zdobyty.
Było cztery tygodnie bez Człowiek pierwszy tydzień jak ma, człowiek na początku jak pije, to tylko super,
E, moi drodzy ankietowani z Instagrama, moje achillesy was nienawidzą.
ale jak przestanie, nie było spin, nie było czasu, teraz trzeba trzeźwo pracę, działać, to potem się ani tego słowa nie chciało, pijesz sobie to kółko.
Ale jest okej, podejście tutaj jest banalnie proste, nie sprawia żadnych problemów. Wyremontowane łańcuchy śliczne, błyszczące. Nie było ślisko, nie było lodu.
A tak jak to jaka była imprezka?
Elegancko. A teraz trochę sobie tu posiedzę i oddam się ponownie bezalkoholowej przyjemności.
A mała imprezka. Że ma bebek wywalony.
No to czas na oddech anioła. Więcej sprzętu niż talentu. <laughs>
Dzięki! Dobra, to czekaj. No i możesz mówić.
Cześć, Marcin z Poznania. Na Giewoncie jestem pierwszy raz. Podejście jest super. Łańcuchy nowe, skały w ogóle nie wyślizgane, bardzo łatwo się wchodzi, jest bezpiecznie. No, co mogę powiedzieć, jest tutaj pięknie, pogoda dopisuje, prognoza pogody się nie sprawdziła z portalu tatrzańskiego. <laughs> Widoki są cudowne, no ja mogę tylko polecić każdemu. Pozdrawiam.
Dzięki wielkie.
No na zejściu skały były już momentami trochę wyślizgane, ale też większych problemów to nie sprawia. Szlak jest prosty, jest naprawdę bardzo prosty. No, polecam każdemu. Widoki są super, a jest bardzo łatwo i wcale nie jest męcząco tutaj wejść. Szlak z Wyżniej Przełęczy Kondrackiej prowadzi takimi dużymi kamieniami. A póki są suche, to nie stanowi to żadnej przeszkody. Gorzej myślę, że jakby było mokro, to mogłoby to być dosyć ślisko. Ale póki co jest, jest super. W ogóle pogoda dzisiaj bardzo dopisuje. Pogoda jest, jest świetna, jest cieplutko. Aż sobie musiałem podwinąć nogawki. Ach, słoneczko świeci. Aż by się przydał krem z filtrem, którego nie mam, a mam już głowę mocno spaloną. Po wejściu w linię lasu niebieski szlak z Wyżniej Przełęczy Kondrackiej mocno się wypłaszcza i staje się jeszcze bardziej komfortowy. E, o ile przy suchych warunkach to zejście nie sprawiało zbyt wielu problemów, to wejście może być dosyć uciążliwe. Tak, że użyję takiego słowa uciążliwe, bo jest dosyć, dosyć długo e, trzeba iść pod górę. Nie ma żadnych wypłaszczeń, tylko cały czas trzeba drałować tymi kamiennymi stopniami pod górę. No i można się zmęczyć, nie powiem. Na szlaku coraz więcej osób w trampkach i adidasach. No podziwiam. Nie wiem, jak ich stopy to wytrzymują. Ja kiedyś, będąc Januszem, e, wszedłem w takich trampeczkach e, bez podeszwy na Śnieżkę. No i później moje stopy kilka dni wołały o pomoc. Doszedłem do schroniska na Przełęczy Kondratowej. O tu. I idę teraz na zasłużoną kawusię. Picie kawusi pochłonęło mnie do tego stopnia, że zapomniałem to uwiecznić. Także teraz będę udawał, że to robię. Spotkałem znowu panią dziennikarkę. Odbyliśmy sobie miłą pogawędkę. No elegancko, trochę sobie tu jeszcze posiedzę. Gdzieś się zaraz przeniosę z tej ławki na trawkę. Coś pomedytuję. I później idę dalej. To wam powiem, może za dużo mądrych rzeczy nie powiedziałem przez wszystkie te vlogi, ale naprawdę dla takich chwil dla takich chwil warto żyć. Przez te wszystkie dni moje wędrówki były dosyć szybkie. Jak zapierdzielałem, żeby jak najwięcej zobaczyć, jak najwięcej zaliczyć rzeczy. No i dzisiaj taki spokojniejszy dzień. Potrzebowałem tego. Ta chwila tutaj odpoczynku na hali Kondratowej to było coś pięknego. Następnym razem na pewno zrobię sobie więcej takich spokojniejszych wędrówek.
No na przykład na przy Czarnym Stawie Gąsienicowym to by było też coś cudownego. Tam za dużo czasu wczoraj nie spędziłem, a naprawdę warto. Warto tam posiedzieć, się wyciszyć. Miejsce jest po prostu cudowne. A teraz idę dalej. Po drodze będę miał jeszcze hotel górski na Kalatówkach. Może tam wstąpię. O, ostrożnie. Wstąpię, zobaczę, jak to wygląda. No, a później obiadek i już na spokojnie wszystko. Tam jest hotel górski Kalatówki, który ja sobie jednak odpuszczam i idę już prosto do Kuźnic. A tu się pasą owieczki. A tam są krówki. Zbliżam się do Kuźnic, także powoli kończy się moja dzisiejsza wędrówka i jednocześnie kończy się cała moja urlopowa przygoda, bo jutro ma pogoda już być niesprzyjająca, ma padać deszcz, a w czwartek, czyli pojutrze, przyjdzie czas wracać, niestety. Łącznie mam w nogach przez te cztery dni około stu kilometrów i około sześciu tysięcy metrów przewyższeń, samych podejść. Czy to dużo, czy mało? Myślę, że średnio. Myślę, że średnio, chociaż na pewno jakąś kondycję trzeba do tego mieć. No, dzisiejsza wędrówka była na pewno bolesna. Te achillesy odzywały się naprawdę bardzo mocno. Ale jako sportowiec amator jestem przyzwyczajony do tego, że ciągle coś mnie boli. I przekonałem się już nieraz o tym, że z tego bólu rodzą się wspaniałe rzeczy. Cóż mogę powiedzieć? Dziękuję wam wszystkim za bycie ze mną na tym moim urlopie, na tych moich wędrówkach. Mam nadzieję, że bawiliście się chociaż w małym ułamku tak dobrze jak ja. Mam nadzieję, że udało mi się jakoś przekazać to, jak tu jest pięknie, jak warto przyjeżdżać i w jakimś stopniu zarażę was tą miłością do gór. Także dzięki, do zobaczenia, cześć.